Witamy Was w kolejnym podcaście Pharmacy Language. Z tej strony Wiola oraz Jędrzej.
Cześć! Przed nami dziewiętnaste spotkanie, podczas którego podamy Wam nową dawkę wiedzy z farmaceutycznego języka angielskiego. Jeżeli macie dla nas propozycje na nowe tematy, piszcie na adres pharmacycollege małpa p g f kropka com kropka p l lub zostawcie komentarz pod podcastem na YouTubie lub Facebooku.
Dokładnie. Każdy komentarz przeczytamy i przeanalizujemy. A tymczasem pora rozpocząć dzisiejszą lekcję. Tydzień temu omówiłam dla Was temat astmy oraz alergii. Podczas dzisiejszego spotkania wraz z Jędrzejem przedstawimy Wam dialogi dotyczące wymienionych schorzeń. No to zaczynamy. Let's go!
Zacznijmy może od dialogu dotyczącego astmy. Ja będę odgrywał w nim rolę pacjenta, a Wiola farmaceuty. Good morning.
Hello, Mister Smith. How can I help you?
I have difficulties with breathing and I feel tightness in my chest.
Do you cough as well?
Usually at night and early in the morning. I also wake up tired.
It looks like the early symptoms of asthma. Have you been to a doctor?
Not yet.
I think you should see one as quickly as possible. Pora przejść teraz do dialogów dotyczących alergii. W nich również będę odgrywała rolę farmaceuty, a Jędrzej pacjenta. Dialog pierwszy. Good afternoon, Mister Jones. What can I do for you?
I have noticed a strange rash on my hand.
Do you have any other symptoms?
My eyes are swollen and itchy.
It can be an allergy, but I can't say for sure. Have you ever done any allergy tests?
No, never.
Then you should see your family doctor and ask for a referral to an allergist.
Okay, I will do that. Thank you. Dialog trzeci.
Hello, Mister Paul. How can I help you?
I feel itching in my mouth and I have problems with swallowing.
Do you have any food allergies?
I'm not sure, but I think I may be allergic to peanuts.
Have you had any today?
Just a little bit.
Well, Mister Paul, peanuts are one of the most common allergens, and if you are allergic to them, you should stop eating them. For now, I will give you some medicine.
Thank you. I promise not to eat peanuts ever again.
Następnie przedstawimy Wam słownictwo dotyczące dzisiejszych podcastów.
Dialog pierwszy. Difficulties with breathing. Problemy z oddychaniem. I feel tightness in my chest. Czuję ucisk w klatce piersiowej. Tired. Zmęczony. It looks like. To wygląda na. Asthma. Astma.
Dialog drugi. I have noticed. Zauważyłem. Strange rash. Dziwna wysypka. My eyes are swollen. Itchy. Moje oczy są spuchnięte. Swędzą. It can be. To może być. Allergy. Alergia. Have you ever done? Czy kiedykolwiek robił pan? Allergy tests. Testy alergiczne.
Dialog trzeci. Food allergies. Alergie pokarmowe. To be allergic to. Być uczulonym na. One of the most common. Jedna z najczęstszych. You should stop. Powinna pani przestać. I promise not to eat peanuts ever again. Obiecuję nigdy więcej nie jeść orzeszków ziemnych. To tyle z naszej strony na dziś. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy Was już za tydzień do wysłuchania kolejnej dawki nowej wiedzy. A tymczasem do podcastu opublikujemy jak co tydzień ćwiczenie oraz słowniczek.
Pamiętajcie także, że możecie nas słuchać w serwisie YouTube i na Facebooku oraz bezpośrednio na portalu pharmacy college kropka p l, a także na serwisach Spotify i SoundCloud.
Zachęcamy Was do pozostawiania kciuków w górę oraz udostępniania nas. Na razie, cześć!
Pa!